Chciałoby się rzec, że nadeszła długo wyczekiwana zima, ale spoglądając na termometr wcale nie czuć naszej królowej śniegu. Ostatnio nie miałem zbyt wiele czasu na wędkowanie i od początku grudnia byłem z chlebkiem zaledwie 3 razy. Pierwsze zimne klenie złowiłem dzień po Mikołajkach, a Odra tego dnia obdarowała mnie całkiem przyzwoitymi prezentami.
Ach, ale mi pomachał. No i w końcu zaczęło się zimowe łowienie klusek. Na co czekaliście i w sumie na co ja bardzo czekałem. Powiedziałem sobie, że jak złowię pierwszego kluska, to zakładam czapę Mikołaja i już do końca wędkowania jej nie zdejmę. Zobaczcie, co udało się <laughs> złowić. 3 razy mnie robił w konia. Nie wiem, czy to ten sam. Jeszcze rzucę tutaj. No ale jest piękna klucha pod 50 cm. Tutaj jakiś walnięty przy ogonie. Chyba jakiś kormoran go chciał zjeść, bo jest tego sporo już. Fajny kluch. Zobaczcie. 3 branka z tej ostrogi, także pięknie się ten dzień rozpoczął. Pierwsza wytopowana miejscówka i od razu strzał w dziesiątkę. Jest dzisiaj zadanie nieco utrudnione, ponieważ nigdy nie łowiłem przy tak niskim stanie zimą. Jest grudzień, a tej wody w ogóle nie ma. Jakieś 4 godziny, 3-4 godziny jeszcze mam na wędkowanie, także myślę, że dołowimy jeszcze jakiegoś kluska. O! I mamy... O kurde! Ale jest klamot! Myślałem, że będzie większy. Jest dobra ryba, ale myślałem, że będzie dużo większy. Ale dlatego wyjechał tak agresywnie po zacięciu, bo z płytkiej wody. Ale ryba jest przepiękna, no nie ma co. Nie ma co gadać. Ło! <laughs> Kolejny dobry kluch, ten już ponad 50 cm, z 52. No zobaczcie tego kleniorka. To już jest ryba ponad 50 cm. Fajny już taki grube karczycho. Naprawdę piękny.
Jest. No kochani, no pierwsza ostroga, pierwsza ryba. No nie jest to kaban. Ryba z 35 cm. Witajcie, w końcu się mogę z wami przywitać po dłuższej przerwie, niestety, ale powtórka z rozrywki. Znowu przyszła zima, znowu jakieś dziwne wyjazdy ma w pracy. 3 tygodnie nie było mnie w domu, ponad miesiąc na rybach. Bardzo się stęskniłem, ale no jestem troszkę przybity, muszę wam powiedzieć, bo kiedy nie było mnie nad wodą, dostawałem troszkę wiadomości, niestety, ale same negatywne. Koledzy wracali na pusto, na wodzie syf, jakieś dziwne niebieskie plamy. Duża woda przyniosła jakąś dziwną substancję, ryby zgasły. Niedobrze się dzieje z naszą Odrą. Przyjeżdżając tutaj, nie liczyłem w ogóle na jakieś branie. Chociaż wchodząc tutaj na ostrogę przepłoszyłem kilka kormoranów, to już troszeczkę dało mi nadziei. I udało się złowić tutaj, w konia mi robił kilka razy. Myślałem, że to wielki kaban, ale później takie agresywne, pojedyncze stuknięcia to zdradziły już to, że to była mniejsza ryba. No i 35 cm, jedna z mniejszych ryb, jaką złowiłem zimą na Odrze, chociaż nie wiem, czy możemy nazwać to zimą. 15 stopni dzisiaj na plusie. Normalnie, gdyby nie było zatrucia, to wędki by wpadały do wody, kabany by były na pewno bardzo aktywne, by zbierały z powierzchni, ale jest jak jest. No na razie badamy tą Odrę, jeszcze ciężko coś ocenić, a czy ciężko. No ja już widzę, że jest kiepsko, że tej ryby jest mniej. Glut. Tak bierze glut. Ojejku. To jest niewiarygodne, co tutaj się dzisiaj dzieje. Zobaczcie. To są ryby, które wpłynęły w Odrę ze starorzecza.
Z dobre 2,5 godziny byłem bez brania. Teraz wchodzę na takie ostrogi nieco spokojniejsze. No i po dobrych 10 minutach puknęło raz na jednym kiju, później ryba przeszła na drugą wędkę. Już agresywnie zabrała, niestety zacięcie i pusto. Wędki przerzucone, czekamy, ryba nie ukuta, może jeszcze powtórzy. No, już taki lepszy. Jest! Mamy go. <laughs> W końcu wpadło coś lepszego, co postawiło jakiś opór wodzie. Ryba taka z 40, może 5 cm. 44, coś takiego w tych granicach. Co mogę powiedzieć? No wygląda to tak, jakby już naprawdę przyszła prawdziwa wiosna. Chwilę wcześniej złowiłem takiego z 23 cm. Także w ogóle tą zimą nie pocieszyliśmy się. Jest, ty! Nie jest mały. Dobry jest, co? Gruby, nie? Nie jest długi.
Tak, na maksa.
Co ty gadasz?
Grubas taki, że zobacz.
No, gruby, gruby. Przez około 4 godziny mieliśmy tylko jedną kluskę na koncie. Obawiając już kolejną ostrogę, nie wiem którą, 10 czy 11. No byliśmy zrezygnowani, nie liczyliśmy na branie. Ostroga dość ciekawa, ale tutaj ciekawe, nie chciały dawać nam ryby. Ale rzuciłem zestaw bardzo blisko trzcin. No, chlebek praktycznie zahaczył o wystające trzciny, tam może było z metr wody, nie więcej. Pierwsze branie bardzo szybko, ale ryba nieduża, taka 40 cm wypięła mi się przy powierzchni. Drugie branie zepsułem i trzecie wciąłem i okazało się, że no fajna ryba, taka 50 cm, już gruba kluska. I tak podejrzewamy, że te ryby po prostu ustawione są w samych tych trzcinach. Teraz zestawy będziemy rzucać bardzo blisko tych trzcinek, jak najbliżej się da. Dawaj, dawaj! Jest.
Jest. Jest. Tak? Pod taki z 4,8, 4,9, nie?
No nie ma chyba 50.
Może mu brakować trochę. Ale fajny. Dobra. Branie agresywne. Ja próbowałem włączyć GoPro, ale dziesiątka to ma jakieś trzaski, czasami nie chce się włączyć, trzeba resetować. Chwilę wcześniej ja miałem branko fajne z zatoczki samej, na spokojnej wodzie, ale spieprzyłem.
O, kija, kija, kija,
Ale kaban! Ale kaban, kurde, Jaro, patrz się. Duża, największa na pewno dzisiaj. Piękne branie. Na szczęście udało się nagrać. Prawie wpadłem do wody, bo chciałem zadzwonić do swojej żony. Ale on jest śliczny. Zobacz, jak kurde. Szeroki jaki, nie?
Masakra.
Piękna ryba.
Spasiony, że hej.
Piękna.
No dawaj pytanie tutaj.
Też fajny. Ale kosimy na koniec dnia. No tak one się odpalają. 4,5. Kurde, wyprzedziłeś mnie. 4,3.
No ale jakie ty masz dwie ryby, nie?
To będzie dobra ryba.
Zwierzak mnie wystraszył.
A jak kaban?
Ale pikuje.
Z 47 ma.
Myślałem, że się tutaj nic nie wydarzy. Towary nie ma.
Ha. Nie ma trochę wary. Chleb przełyku.
Dlatego może tak. O, ale pięknie wpięty.
Taki z 4,7 i tą rybą będziemy kończyć, bo jeszcze mamy z dobre chyba 5 km, jak nie lepiej, do auta. Ale dobry dzień, naprawdę.
Puszczam.
5 ryb u Jarka, u mnie 3, 52, 51, 40. No nie mierzyliśmy, ale takie 4,8, 4,7, dwie sztuki i kilka takich 40. Także no naprawdę, naprawdę udany dzień.
Branie, nie?